Zagramy w Age of History 2. Myślę, że będzie z tego chociaż jakieś 5 odcinków w sumie, ale no. Czy jest dzisiaj tak? Gramy w jakimś roku, w którym były plemiona. O to chodzi. Żebyśmy się zmierzyli, jak tam u nich było. Kiedyś. To lecimy, włączam grę. Okej, włącza się. Okej, ładuje się. Może włączę sobie internet. Już? Już działa, tak? Tak. Ja pierdzielę, no chyba nic nie działa, dobra. Czemu są... To są zawsze jakieś takie lagi to. Okej. Musimy jakieś sobie plemię wybrać. Ja wybiorę sobie akurat takie. Będę grał pierwszy raz z plemionami, więc no. To jesteśmy w grze. Okej, mamy 42 wojsk. To jest bardzo mało, ale dobra, no musimy inwestować. Jakąś farmę by się przydało też. Okej, musimy coś zmienić sobie na to. My rozdamy się losowo te punkty, nie wiem. Dobra, więc chyba chcemy ten kraj najpierw podbić, bo on wydaje mi się najsłabszy. Tak. Co możemy wojsk zrobić?
Tyle, okej, dobra. Przez te tury będę pewnie zbierał kasę. Pierwsza farma ile kosztuje? A, jeszcze silnik. Okej, tutaj możemy zbudować. To jest 400 kasy, kurwa. Trochę drogo ta farma. Bym powiedział, że trochę drogo faktycznie. A może przypiszę? Okej. Dobra, dobra, to jest. Tylko że nic nie słychać. I jak mamy te pieniądze, kupujemy inwestycje tutaj w farmę. I teraz powinniśmy więcej zarabiać. Tego, że tutaj inwestujemy w farmę. Jakby się z nimi unię stworzyli. Z nimi się nie uda. Możemy sobie jeden z nimi relacje poprawić. I udać, może unię bym z kimś sobie tutaj zawiązał, ale no nie wiem z kim. Okej. Mogę tą kolonizować tą prowincję? Że mogę ją migrować tutaj, żeby przenieść sobie ją tu? Nie, to głupie. Nie będziemy naszej ludności na tą prowincję faktycznie brać. Będziemy chcieli tutaj gdzieś. Potem jak on w ten kraj się gdzieś, nie wiem, tutaj pójdzie, to będziemy się tu przybliżać, ale no nie teraz. I musimy mieć więcej prowincji. Więc fajnie, jakby coś podbili. Więc migrujemy tutaj na tą prowincję. Na początku jakąś armię zrekrutował. I ruszył na migrowanie. O tutaj tego o prowincji. Okej. Całą ludność przynosimy sobie tutaj. Okej. I tu już mamy tę ludność. Dobra. Musimy się przygotować. Teraz musimy tutaj wywalczyć nasza prowincję. O nie, oni mieli wojska. Kurna, no to tak nieprzyjemnie. Do rozmowy uda się ich z nimi.
Nie, nie uda się. No chociaż przejmiliśmy to. No i już, no i co? No i po co? No i co ja mam teraz zrobić? Mogę jedynie zaatakować. No. No i co odzyskali? Czyli to był błąd. Plemiona tak łatwo... No nie, plemiona nie mają tak łatwo. Jeśli z nimi rozejm dajmy. Nie, możemy nawet tej prowincji zabrać. Słabo, tylko nam to jeszcze nie chcą. Nie możemy migrować tej prowincji. To dobrze. Ja mogłem tą w sumie. Ale z nimi to chciałbym Unię sobie stworzyć. Czy mógłbym? Nie, Unię oni nie chcą ze mną Unii. To jeszcze sobie poprawimy. Chcemy tu zaatakować i odzyskać naszą prowincję, którą straciliśmy. I to też nie chcemy z nimi wojny, więc... No, jakiś rodzaj. Bo nie... Słyszałem, że plemiona są agresywne, więc no. My teraz tej prowincji nie możemy migrować. I jeszcze sobie spadliśmy. No tylko dwie prowincje. No słabo, słabo. Przenieść stolicę, okej? To sobie byśmy mogli zrobić tą monarchię, ale już jesteśmy tam. Zagramy sobie jeszcze raz, bo to się w ogóle nie opłaca w ogóle. Idźmy sobie, nowa gra. Ale teraz zagramy w takim scenariuszu, no, dosyć spokojnym. Czy nie spokojnym sobie? Chcemy wybrać sobie też jakieś plemiona. Plemienie. To może, no jakieś takie powiedzmy fajne, na przykład to. To jest plemię, tak? Tak, to jest plemię, okej. Ja będę tutaj sobie żył. Już inne kraje się przechodzą dalej, a ja tutaj będę zbierał punkty, bo ktoś się do mnie zbliża. No to co? Nic. Musimy migrować i iść na tą... Tutaj. To my będziemy uciekać, bo my będziemy uciekać tutaj. Wszystkimi tutaj ludnością będziemy uciekać. O, to też mamy teren.
Uciekamy tutaj wszystkim, czym mam, czym mogę. Ja tym uciekam. Po prostu. Nie chcę być obok nich, wiesz, wiadomo. Bo oni są niebezpieczni. Muszę się trochę oddalić niestety. To już koniec naszego odcinka. Jeszcze zrobiłem małą przerwę i przeniosłem sobie tutaj nasze dwa plemiona. Zapisujemy. Znaczy, może będzie dużo odcinków. Zobaczymy, ile będzie z tego odcinków. Zobaczymy. Nara.